W najnowszym Wprost.
Pamiętacie Państwo sprawę dziesięcioletniego Ibrahima, którego porwano spod domu jego dziadków w Gdyni? Porwał ojciec, po raz czwarty w historii w Polsce ogłoszono Child Alert, który uruchamia się wtedy, kiedy trzeba ratować dziecko w nagłej sytuacji z rąk porywacza. Kiedy się jednak okazało, że ojciec ma pełnię praw rodzicielskich i prawo do opieki nad synem, sprawa ucichła. Child Alert odwołano. Okazało się, że Ibrahim wiadomo gdzie przebywa, więc już nie ma powodu się interesować jego losem. I od tej pory problem stał się wyłącznie problemem Ibrahima. W Polsce porwania rodzicielskie, czyli takie porwania, w których jeden z rodziców, który ma pełnię praw rodzicielskich, porywa dziecko drugiemu rodzicowi, który ma pełnię praw rodzicielskich, nie jest przestępstwem. W świetle prawa nic się nie dzieje. Jednak tak naprawdę dzieje się koszmar dla dziecka, koszmar psychiczny oraz koszmar dla rodzica, któremu to dziecko porwano. Ale z drugiej strony czasami rodzic, który porywa, czuje, że nie ma innego wyjścia, dlatego że nasze państwo działa tak opieszale, kiedy jeden rodzic drugiemu blokuje na przykład możliwość spotkania z dzieckiem, że do tych porwań dochodzi. 600 porwań rocznie. Tylu rodziców rocznie porywa swoje dzieci, bo nie widzi innego wyjścia. O tej sprawie i o wielu innych przeczytacie w najnowszym wydaniu tygodnika Wprost.